Leci ogłuszający! Wow!
Ultra 1, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
Rzucam granat ogłuszający!
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie! Sojusznik się wykrwawia. Potrzebuje reanimacji.
Mam go, mam go.
Rozkaz.
Okej.
Nie, nie, broń Boże.
Moje własne życzenie.
Nagrodę za głowę.
Ale od razu mnie odlagowało, jak ich żeście zabili.
Uwaga, Ultra 1. Wypełniliście zlecenie na ścigany ważny cel.
U mnie jest.
Przesyłamy zapłatę.
Gdzie? Biegnę.
U mnie. Potrzebuję BSP.
Ultra 1, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Ultra 1, zabójstwo potwierdzone.
Nie, nie, nie.
Zbyt częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
Zrobił gracz.
Cicho.
Na dole.
Ultra uwaga, zabicie jeszcze jednego operatora sprawi, że wezmą was na C.
Schody.
Ultra 1, zabójstwo
Wróg skasowany.
Ultra 1, Szuka łowca operatorów.
Hey man, come on.
Uważajcie na tyły.
Wziąłem, zajebałem mu glitcha. Wracam do ciebie. Go revive, go, go. Go revive blue.
Dobra, glitchera zabiłeś.
Ruszam tutaj!
Jak nie masz?
Poszedł granat ogłuszający!
Ultra 1.
Ej, kurwa!
Jesteście pod ostrzałem.
Jest dwóch!
No bo podniósł go.
Ultra 1, zabijanie operatorów.
Rzucam granat ogłuszający!
Ja dam rączki, czekaj. Albo nie, ja nie będę boję.
Granat ogłuszający!
Pięknie. Pięknie, pięknie.
Pod nami jest, tak.
Jeszcze niżej.
Ultra 1, uwaga.
Mam jedno. Wróg załatwiony!
Pierdolę, z wami to tylko z pompami zapierdalać. Jak ty to kurwa znalazłeś? Gdzie ty go znalazłeś?
Ultra 1, zabójstwo potwierdzone. Ultra, uwaga, zabicie jeszcze jednego operatora sprawi, że wezmą was na cel.
Dół nam robi, dół nam robi, plecy nam robi.
Ultra 1, zabijanie
No, no. Dobra, dawaj, tutaj czysto.
Wyskoczył, uwaga, drzwi w prawo. W lewo.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście
Uwaga, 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 bo jeszcze tam na pewno są.
Ultra 1, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
No, dzięki.
Wrogi BSP w sektorze.
Self jest nawet self.
Ultra 1.
Jest na mnie, na mnie.
Jesteście pod
Oh, Achtung, Messer, Vorsicht, Papst.
Ja to idealnie się spełnia jako mięso armatnie. Jeszcze ktoś jest. Pięknie, to było piękne wręcz.
Ultra 1, zabójstwo potwierdzone. Zbyt częste eliminacje prowadzą do listu
Ty kurwa trzyma rzuca ty. Się zapalasz.
No to wiem.
No to
Podnosi go.
Uwaga, BSP opuszcza teren.
Nosi go. Robi.
Poczekaj.
Uwaga,
Ah, l'enfoiré.
Kit, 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 kit. Kurwa. Nie mam.
Ultra 1, średnie zagrożenie w tym sektorze.
Dobra.
Ultra 1, zabijanie operatorów wyznaczy nagrody za wasze głowy.
No wiesz.
Jestem pod ostrzałem!
Wrogi zaawansowany BSP działa.
Karambo, samo się podsumowało.
Powiem ci, nie mam słów.
Wroga, miejcie oczy szeroko otwarte. Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Podjechało auto. Do was?
Ale mi kurwa przyjebał.
Dziad Peter Pan.
Ultra 1, uwaga, zastrzelanie do operatorów
Zabiłem go.
Wróg, tutaj.
No, spierdolił.
Ruszam tutaj.
A tu.
Wróg leży, tutaj.
Dobra. Idę tu na górkę. Kurwa, leży, ryzykujesz.
Operatora sprawi, że wezmą was na cel.
Porco Deagle.
O, killer tu rządzi.
Ultra 1, zabójstwo potwierdzone.
Zachować ciszę, dobra? Granat ogłuszający!
A.
Trup!
Ultra 1, spadł. Jesteście pod ostrzałem.
Wyjdziesz z tego!
Ultra 1, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy. Ultra, uwaga, zabicie jeszcze jedynego operatora sprawi, że wezmą was na cel. Ultra 1, zabójstwo potwierdzone. Wyznaczono za ciebie nagrodę.
Aha, tu jest.
Nie bij go.
Chodź, chodź, chodź.
Ultra 1, zabójstwo potwierdzone.
Wychodzi ten, wychodzi z wody.
Prowadzą do listu gończego.
To jest co?
Tak, to jest on.
Ultra 1, zabijanie operatorów.
Jest, jest. Ja pierdzielę.
W pokoju, chyba w tym gościu. Na tym gościu.
Ultra 1, zabijanie operatorów.
Już nie ma.
Kamizelka zdjęta?
Ultra 1, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy. Ultra 1, zabójstwo potwierdzone. Zbyt częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
O, dobra, widzę.
Ultra 1, uwaga! W pobliżu grasuje łowca operatorów. Uważajcie.
Okej, killer na mnie już jest tam.
Już jest.
Brawo, brawo, pięknie.
Już killer zrobił.
W sektorze rośnie aktywność. Ultra 1, zabijanie operatorów. Ultra 1, pobliski operator wzywa wsparcie medyczne.
Zdjąłem karambo.
Tak jest. Zaawansowany BSP w obszarze.
Ultra 1, ostrożnie, BSP wraca do bazy.
Ostrowa.
Ultra 1, uwaga.
Idziemy do killera.
Leci nasz ostrzał moździerzowy. Ultra, uwaga.
Co, jednego zabił? Killer?
Tak.
O, drugiego zabił. Widzisz?
Ultra 1, za twoją głowę wyznaczono nagrodę.
O, killer wykona jej zadanie.
Operatorzy biorą cię na
Może z nami grać.
<laughs> Awansowałem na porucznika.
Brawo ty!
<laughs>